Wielkie emocje towarzyszą parze, która z nadzieją staje na parkiecie w nowej edycji popularnego programu Taniec z gwiazdami. Agnieszka Kaczorowska oraz Marcin Rogacewicz intensywnie przygotowują się do pierwszego odcinka, gdzie będą rywalizować o prestiżową kryształową kulę. Ich wspólna przygoda w tańcu wzbudza ogromne zainteresowanie mediów, a detale ich życia osobistego dodają pikanterii całej historii. Od momentu, gdy paparazzi w drodze na próbę uchwycili ich razem, wszystko wzięło nieoczekiwany obrót. Media hucznie komentują nie tylko ich taneczne zmagania, ale również relacje, które połączyły ich w prawdziwej codzienności. Aktorzy zasmakowali w tańcu i życiu we dwoje, co nie umknęło ich fanom ani mediom. Zarówno Agnieszka, jak i Marcin mają za sobą trudne rozstania. Marcin niedawno zakończył związek z żoną, z którą doczekał się wspólnej córeczki. Z kolei Agnieszka jest w separacji z mężem, z którym ma dwie urocze córki. Zanim związała się z Marcinem, miała już romans z innym kolegą z branży, jednak w tej chwili wydaje się, że znalazła w nim wsparcie i zrozumienie. Mimo że oboje są ostrożni w wypowiedziach na temat swojego związku, uczucia z pewnością udzielają się im na parkiecie. Podczas prób można zauważyć niezwykłą chemię, która przeradza się w emocjonalne występy na scenie. Taniec stał się dla nich nie tylko sposobem na spełnienie artystyczne, ale również na wyrażenie uczuć, które zrodziły się pomiędzy nimi. W najnowszej edycji Tańca z Gwiazdami Marcin i Agnieszka budzą sympatię publiczności. Fani doceniają zaangażowanie Agnieszki w naukę tańca, co przynosi efekty. Choć po drodze pojawiły się skandale, ich talent i charyzmę sprawiają, że są jednymi z faworytów wśród widzów. Przygotowując się do nowego etapu programu, oboje starają się zyskać uznanie i przychylność jurorów. Ich starania dodają emocji do całej rywalizacji. Paparazzi, którzy nieustannie ich śledzą, zauważają, że nawet w trudnych momentach uśmiech nigdy nie znika z ich twarzy, co świadczy o tym, że taniec zbliża ich coraz bardziej. Ich historia pokazuje, że pasja do tańca może przerodzić się w coś więcej niż tylko rywalizację. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz są doskonałym przykładem tego, jak niespodziewane może być życie, a taniec może być nie tylko sposobem na wyrażenie siebie, ale również na odkrycie miłości w nieoczekiwanym miejscu. Teraz pozostaje jedynie czekać, jak potoczą się ich zmagania na parkiecie oraz w codziennym życiu.